Dzień dobry, tu Wojciech Kwaśnicki z firmy COMEST. Sprężam koszty i uwalniam zyski firm produkcyjnych oraz tych, które używają sprężarek powietrza oraz sprężarek gazu. Dziś z miejsca, w którym już kiedyś byliśmy, dla chętnych, zainteresowanych i dociekliwych przeszukajcie nasze filmy. Nie powiem, gdzie jesteśmy. Mam taką refleksję dotyczącą ostatnich tygodni, kiedy jest mniej działań produkcyjnych. Warto wykorzystać je po to, żeby przeprowadzić działania serwisowe, również dotyczące sprężarek i, i instalacji sprężonego powietrza. Skontaktujcie się ze swoimi serwisami i poproście ich, żeby przyjechali i przejrzeli wasze urządzenia. Serwis to nie tylko wymiana filtrów i oleju, ale to też szereg prac regulacyjnych, czasem regeneracji jakichś elementów, dzięki którym wasza sprężarka będzie działała lepiej, dłużej, bezawaryjnie, a dzięki temu taniej dla Was. Chcę zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz, żebyście nie kierowali całej pracy tylko i wyłącznie na serwis. Pamiętajcie, że Wasze służby, Wasi pracownicy również mogą i powinni przeprowadzać pewne działania związane z instalacjami sprężonego powietrza i ze sprężarkami we własnym zakresie. Listę takich działań zamieszczamy dla Was do pobrania. Możecie je wydrukować, powiesić przy urządzeniach, gdziekolwiek. Ale przede wszystkim wdróżcie tą listę do zadań swoich służb technicznych. Zapraszamy do kontaktu z nami przez stronę internetową, telefonicznie lub mailowo, w mediach społecznościowych, na Facebooku oraz na naszym profilu na LinkedInie. Możecie też zasubskrybować nasz kanał, będzie nam miło. Postaramy się niebawem przesłać Wam kolejne interesujące informacje. Pozdrawiam i przede wszystkim zdrowia.